Po drodze mamy Crazy Horse. Nawet nie wiedziałam, że tutaj jest. Crazy Champagne. sto trzydzieści dziewięć albo sto pięćdziesiąt dziewięć. Crazy Show. Spektakl kosztuje sto dziewiętnaście albo sto trzydzieści dziewięć. Crazy specjalne miejsce i pół butelki szampana sto osiemdziesiąt pięć. Exclusive dwieście osiemdziesiąt pięć. Najdroższe jest dwieście dziewięćdziesiąt pięć. Czyli możesz mieć koktajl z tancerkami.
Mm.
Tak, i pół butelki szampana. I to jest Crazy Horse. Byłeś w Crazy Horse?
Byłem.
Żartujesz?
Byłem dwa razy.
Żartujesz? A po co?
Z klientami.
Z klientami?
Tak.
A, no to jesteś wytłumaczony.
<laughs>
Bo, za, bo przestałabym w ciebie wierzyć.
Nie, nie, byłem dwa razy z klientami i to jest e, dobre tanecznie.
Aha. Aha, dobrze tańczą.
Tak.
A w tym, a w tym y, Moulin Rouge byłeś?
Byłem w Moulin Rouge też dwa razy chyba i Moulin Rouge był kompletnie denny.
Żartujesz. Żartujesz. A tu nie jest takie samo?
To znaczy, nie, zupełnie nie. Moulin Rouge jest, to jest znacznie, Crazy Horse jest znacznie bardziej rozbierany.
Crazy Horse?
Tak, Crazy Horse jest, bo te tancerki są nagie, ale to nie jest do końca prawdą.
A.
Jak się, jeżeli się siedzi blisko, to widać, że one nie są do końca nagie, ale jest to w taki sposób zrobione, że wydaje się, że one nic na sobie nie mają.
Mhm.
Natomiast, natomiast jeżeli chodzi o Moulin Rouge, to jest bardzo grzeczne, ale bardzo złej jakości tańce.
Mhm.
Głównie polegające na przestęp-, przestępowaniu z nogi na nogę. E, aczkolwiek to było kilkanaście lat temu.
No to...
Być może teraz się coś zmieniło. No a oprócz tego jeszcze, jeżeli chodzi o Moulin Rouge, to gwoździem programu był karaluch, który pojawił się na naszym stole w czasie spektaklu. No więc uznałem, że to jest absolutnie dyskwalifikujące.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No i co można robić w Paryżu, jak deszcz leje? Jest zimno.
Można iść do dobrej restauracji.
<laughs> Czy jesteśmy teraz w dobrej?
No w każdym razie w znanej, a czy ona jest bardzo dobra, to zaraz ocenimy.
A jak się nazywa?
Ona się nazywa Marius et Jeannette.
O! I jest z czego znana?
Jest e, znana z ryb i produktów morza.
Przyszło do stołu jakieś rusztowanie.
Ja wzięłam menu za, wiesz co, sześćdziesiąt dziewięć.
Merci.
Pour madame aussi?
Sancerre, czy...
Tak.
No, prend le menu,
Ah oui, madame aussi.
Dostaliśmy wino.
Czy możemy się razem napić Sancerre?
No to
Proszę.
jemy Sancerre. No.
Bardzo dobre.
No więc ja nie przepadam za Sancerre, dlatego że to jest wino wytrawne, ale w pierwszym łyku jest słodkie.
Pierwszy łyku, ale później dalej nie.
No tak, ale to jest dla mnie dziwne. Tu jest taki koszmarny hałas.
Głuchy.
Ja nie wiem, czy to się w ogóle nagra tutaj, bo to jest taki straszny hałas.
Myślę, że się nagra coś tam.
No dobra. No więc mamy jakieś rusztowanie. A na stole co mamy? No nic ciekawego. Oliwa, cytryna, tu jakiś sos i tyle. Ja to bym chętnie porozmawiała o ostrygach, ale tu nie ma warunków. No nic, czekamy. A, słuchaj, bo to jest na te moje ostrygi, które są w menu.
Co jest?
To.
No tak, rusztowanie na... No tak, a jak?
Rusz, to jest rusztowanie na ostrygi.
No, no przecież ja powiedziałem. To na tym będziesz miała talerz ostrych na górze.
No, wiesz, ja nie jestem taka bywała, jak ty.
Kobieto siedemdziesiąt plus. Nie kompromituj się.
Tak. <laughs> I muszę powiedzieć, że to jest, właściwie musimy powiedzieć, że to jest drugie podejście do restauracji rybnej, bo wczoraj było pierwsze
Tak jest. I skończyło się katastrofą,
katastrofą. Zaczęło się od drzwi,
które były bardzo ciężkie, a za drzwiami stał portier,
który się patrzył, przeszarpać, szarpać,
który się patrzył, jak my siłujemy się z tymi drzwiami i w żaden sposób nam nie pomógł.
myślał o czymś innym, ale najgorsze było to, że
Kiedy tam weszliśmy, poczuliśmy obrzydliwy smród.
słuchajcie, taki smród był
Prawdopodobnie zepsutej ryby.
zepsutej ryby, słuchaj, no coś niesamowitego.
No więc niestety, ale musieliśmy się odwrócić.
Mimo że mieliśmy rezerwację zrobioną w internecie, potwierdzoną, potwierdzoną ponownie, to zrezygnowaliśmy z tej przyjemności.
<laughs> Straszne. No po prostu,
A zresztą sala była pusta,
no bo wszystkich chyba wywiało.
wszystkich wywiało i w sumie było ilu gości?
No była jeden stolik na górze.
No właśnie, był jeden stolik zajęty.
Ponieważ namawiali nas, żeby wejść na górę, no ale jak sobie weszliśmy, tam rzeczywiście mniej śmierdziało, ale <laughs> śmierdziało, ale jak sobie pomyślałam, że jedzenie przygotowywane w tym smrodzie, to byśmy uciekli.
Ale śmierdziało mimo wszystko.
I ta knajpa się nazywało Viva la Mer.
Tak, vive la mer.
Vive la Mer.
Niech żyje morze.
Morze. No więc tam żyła, zdechła ryba. No ale cóż, a i chcę powiedzieć, że to była restauracja
Przewodnika Michelin.
przewodnika Michelin.
W związku z tym zachwiało to nieco naszym zaufaniem do przewodnika Michelin. Niemniej przeto skonsultowaliśmy go się z nim ponownie i teraz on zaproponował nam inną restaurację, w której jesteśmy obecnie, też rybną, choć nieco droższą.
Za to tu jest full.
I tu jest,
Nie ma stolika wolnego.
domyślamy się, że wszyscy, którzy chcieli pójść do tamtej restauracji, to zjawili się tutaj.
Nie ma. <laughs> Bo muszą, bo muszą zjeść rybę.
Zapach jest dobry,
Zapach jest dobry, ale ja nie lubię tak głośnych restauracji.
bo to jest właściwie brasserie.
No to brasserie, no jest koszmarnie głośno. Koszmarnie.
To jest brasserie rybna.
Dobra. Czekamy na ostrygi. A, co? Są ostrygi nasze. Carpaccio. To jest carpaccio.
To jest carpaccio z łososiem.
Boże. Tu jest przyczepiona ostryga. O. I trzeba to odczepić. Pyszne. Tu jest sos winegret z cebulką. No ja spróbuję teraz z winegretem i z cebulką.
Dobre jest z winegretem i z cebulką, ale ja wolę z, z cytryną. Mm. Resztki. A tu sobie umyjemy ręce z cytrynką. Mm. Co to jest?
Bar w karczochach. Ryba bar w karczochach.
Ba, ryba bar w karczochach. No, a moje to jest łosoś.
A twoje ja nie wiem, jak się nazywa.
Zobaczymy, co to jest.
A to jest jakiś sos, to ja nie wiem, dla którego z nas ten sos.
To są kartofelki.
A, kartofelki, to jedno i drugie mogę.
Cytryna jest.
Cytruska.
Jest cytryna.
Da ci cytruska?
To jest bardzo dobre. Nie, bo to jest kwaśne.
A, tak.
Wiesz, że to zielone, ja nie wiem, co to jest. Z dużą ilością cytryny. I a ten sos taki maślany jest. No dobra, to całkiem dobrze wygląda i smakuje.
To jest dobre, ale wymaga trochę soli.
Co? Moje też wymaga trochę soli.
A mamy sól?
Sól tam stoi, ten pan tu będzie zaraz przechodził. To ja go poproszę.
Du sel. Du sel, s'il vous plaît.
Dzisiaj.
Merci.
Merci.
Merci beaucoup.
Mamy sól.
Daj mi to w miseczce, tak. No więc, żeby o cokolwiek się spytać tutaj kelnera, to nie ma w ogóle szansy. No dobra. No to jemy. To jak oceniasz?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Uważam, że to było bardzo dobre.
Pyszniutkie było.
Było bardzo pyszniutkie. Ty byłaś nie do końca zadowolona ze względu na hałas, ale to jest taka brasserie pary, paryska i ten hałas, no jest napisane, ale to jest tak naprawdę brasserie.
To jest napisane restauracja, a nie brasserie. Szkoda, że nie mogłam bardziej komentować, ani porozmawiać z kelnerem, bo bardzo to lubię. To jest takie rozwijające. Natomiast tu jest młyn. No ale to jest już drogie. No w każdym razie uważam, że to już jest drogi lunch.
No, naturalnie, tak.
Nie wiem, ile zapłacimy, ale ja zakładam, że koło dwustu euro.
No, nie tak daleko, tak.
Także to nie jest na co dzień. Ale to przy Nowym Roku podobno trzeba zjeść ostrygi w Paryżu.
Tak jest i właśnie to zrobiliśmy.
I właśnie to zrobiliśmy, bo grunt być zgodnym z zasadami. Więc mimo, że w moim menu nie było deseru, to jednak coś dostałam słodkiego. No dobrze. A to jest Café Noisette.
To jest Café Noisette.
No to spróbuj, czy mają dobrą kawę.
Dobrze, a ja troszeczkę muszę osłodzić.
A to słodź. Powiesz mi, czy mają lepszą, czy gorszą niż u, niż u Kaisera w Sopocie.
A może Kaisera? Zaraz zobaczymy.
Ponieważ Eduardo jest wielbicielem kawy u Kaisera w Sopocie.
Kawa u Kaisera w Sopocie jest boska.
<laughs> A co? No, czekamy, czekamy. No.
Kawa u Kaisera jest lepsza.
<laughs> Kaiser górą w Sopocie. To jeszcze biorę czekoladkę. To jest złota czekoladka.
Ja też. O.
Złota czekoladka. Na złoto się mówi.
Niestety.
Hmm. Bardzo dobra.
Dobra.
Prawda?
Nie, to jest bardzo, bardzo przyzwoite.
Bardzo przyzwoite, ale drogie.
A.
Ale nie ma przyzwoitych rzeczy tanich. Takie życie jest brutalne.
Nawet u Kaisera jest bardzo drogo.
Nawet u Kaisera jest drogo w Sopocie.
No to tym kończymy sprawozdanie z
Paryża.
Paryża, bo już się wybieramy do
Styczniowy, dżdżysty dzień.
okropny dzień dżysty, a jest to już ostatni dzień w Paryżu, przedostatni, bo będziemy się widzieć w Miami i wszyscy są szczęśliwi i będzie ciepło i słoneczko.
Tak jest. I tam będzie cieplej.
No, wszystkich pozdrawiam i całuję. I nie podsumowałam roku zeszłego,
A
ale podsumuję już z Miami, bo mam bardzo dużo do powiedzenia na ten temat.
bardzo ciekaw jest.
Bardzo ciekaw jestem. Otóż ja podejrzewam, że jestem najstarszą vlogerką w Polsce.
Mój Boże, czy to możliwe?
Na YouTubie,
Czy to możliwe?
która regularnie publikuje.
Eee.
No naprawdę. Ja poproszę, żeby mi donieść o równie starych lub starszych. Do widzenia.
Do widzenia.
Ogródki puste, ciemne,
Ponury.
ponure, bary puste, ponure. No i tak to jest. Tutaj jacyś zmarznięci turyści.
Oni chyba nie zdają sobie sprawy.
Pusto. O. Wszyscy są tak grubo ubrani, bo jest dzisiaj sześć stopni, ale jest lodowato poprzez ten deszcz i no ja nie pamiętam takiej ulicy w Paryżu, żeby ludzie chodzili w grubych ubraniach, tak grubych.
Lodowato.
No ale cóż, czasy, pogoda się zmienia. Oj, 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 zaraz nam parasol urwie. Wyłączam się.